Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co rozumiem pod pojęciem praca na mocnych stronach, bo często o tym ostatnio te słowa wypowiadam i pomyślałam, że dobrze by było, żebyśmy mieli tutaj wspólnotę pojęciową. I ta praca na mocnych stronach, będę o tym opowiadać w odniesieniu do siebie samego i do drugiej osoby. Najpierw, czym nie jest praca na mocnych stronach? Kochani, praca na mocnych stronach nie jest synonimem sielanki. Nie jest też, nie oznacza też braku konfliktów, braku nieporozumień, braku sytuacji trudnych. Często jest mylona z tym, że jest słodzeniem, że jest brakiem szczerości, czy też osoba, która pracuje na mocnych stronach i mówi nam o tych mocnych stronach, unika, nie wyraża krytyki czy złości, albo nawet ukrywa swoje oczekiwania i trudne emocje. Czasami też w takim potocznym myśleniu kojarzy nam się praca na mocnych stronach z czymś takim, z taką niepewnością, brakiem informacji na jakiś temat, koniecznością nawet ukrywania swojej opinii wobec pozostałych ludzi. Jednak jest to nieprawda, to nie jest praca na mocnych stronach. Czym zatem jest praca na mocnych stronach? Co przez to rozumiemy? Praca na mocnych stronach to jest mówienie wszystkich, nawet trudnych rzeczy. Ale ważne, żeby podstawą tego mówienia i te, te, tej relacji był szacunek dla drugiej osoby. Była otwartość i otwarte odwoływanie się do jej potencjału, do jej zasobów. Praca na mocnych stronach jest też gotowością do świadomego kierowania swojej uwagi na potencjał, właśnie na zasoby, na możliwości, nie na braki, na potencjały, na to, co ta osoba ma, ale też to, na, na to, co ja mam. Praca na mocnych stronach rozwija chęć otwartego dialogu. W jaki sposób to robi? W taki, że umożliwia uczenie się zarówno w oparciu o sukcesy, jak i na niepowodzenia. Buduje taką postawę ciekawości wyrażającą się w pytaniach, czego ja się mogę nauczyć w tej konkretnej sytuacji, i, i trudnej, i przyjemnej, i jakie korzyści płyną z tej sytuacji, w której się znalazłam. W związku z tym, odwołując się do mocnych stron i dobrych intencji, wiele możemy osiągnąć. Na pewno możemy osiągnąć to, że jesteśmy mm, Że budujemy w ten, możemy w ten sposób zbudować dialog z drugą osobą. I teraz zachęcam Cię do tego, żebyś um, zrobił takie ćwiczenie indywidualne, sam ze sobą. Na czym ono będzie polegało? Proszę Cię, żebyś miał dla siebie dziesięć minut czasu, które będzie mm, czasem tylko dla siebie, czyli w których nie będziesz myślał o telewizorze, o telefonie, o komputerze, tylko to będzie taki moment, kiedy się ze sobą spotkasz. Proszę Cię również, żebyś wziął trzy e, spokojne oddechy, e, żebyś rzeczywiście skupił się na tym, na, na, na sobie teraz. Żebyś też usiadł wygodnie, żeby to była przyjemna chwila ze sobą. I żebyś pomyślał o tym, co masz w sobie mocnego. I potem, żebyś wypisał te dziesięć mocnych stron, e, swoich mocnych stron na kartce. Można powiedzieć, że dziesięć minut na dziesięć mocnych stron. Zapraszam do tego ćwiczenia.